Hello everyone. Powinno się mówić chyba tutaj po angielsku już na polskich wiochach. W ogóle wszystkich naszych sojuszników w cudzysłowie, wiecie, bo to tak latają teraz Brytyjczyk przeleciał, czekajcie, może wam znajdę i dlaczego jestem tu, a nie tam? To mieści się w głowie, ale nie chcę się, wiecie, jakichś teorii spiskowych wysnuwać, ale żeby nas nie wiozło białe pogotowie, bo siedziałem na słońcu, przyleciał brytyjski, jak słyszeliście wszyscy poprzednio, i od razu descyk i wicherek. No. Małżonka mi przyniosła rosołek. Rosołek. Rosołek jest polski. Na szczęście jeszcze. Tak. O. No dobrze. Co, debata jest, znaczy debata, bo już po debatach, bo w ogóle wszystkim, kto ma debatować? Powinniśmy biadolić raczej. Jesus Christ, no ale dobrze. Jest teraz na kanale 0. Chyba. Gabstrom! Gabi! Chodź tu. Co ci się tam nie podoba? Puszkins. Sąsiad na traktorze przyjechał, no co? O, już tu? Po żarcie? <laughs> To są skurczybyki, jedzenie nie można przekupić. Ach, żartuję. Nie wszystkie, <coughs> ale <coughs> czekajcie. Co tu jest Stanowski na żywo, ale tu jeszcze ktoś jest drugi na żywo, ale do rzeczy jeszcze na żywo, ale puścimy sobie Stanowskiego. Kto kupuje Krakowie, miliarder. Ciekawostka, nie? Miliarder kupuje Krakowie. Bo tam wszystkim wyszło na zdrowie. Co z hokejem? Prezes odszedł. Odeszło dużo wspaniałych ludzi do Pana. Dla mnie niepowidowalną stratą jest pan Maciek Mateja.
Także musieli go sprowadzać tutaj Niemcy z Brukseli,
A ostatnio pochowaliśmy jeszcze jednego przyjaciela już w naszym wieku. No. Cracovia, Cracovia, kochany klubie nasz.
żeby jakoś doprowadził do ładu i składu tę formację swoją macierzystą, prawda, żeby sięgnąć po władzę.
To jest na żywo, słuchajcie.
Bez niego się nie dało.
Na godzinie 0, hash 110 Krzysztof Stanowski i Grzegorz Braun.
I jego wypuszczają na spalony. I jemu jednak pot występuje na czoło i uśmiech więdnie i
Także polecam sobie włączyć.
Żeby jakoś doprowadził do ładu i składu tę formację swoją macierzystą, prawda, żeby sięgnąć po władzę.
A ja znikam na rosół. Ale z tym zmianą pogody przeleciał, słuchajcie, samolocik i już deszczyk zaczął spadać.
Bez niego się nie dało i jego wypuszczają na spalonym.
Kur zapiał, no.
I jemu jednak pot występuje na czoło i uśmiech więdnie i
Aj, <coughs> jaj, bardziej tak, nie? Dokładnie. Szczęść Boże, wichry wojny. Bądź tu, człowieku, spokojny. My chcemy pokoju, ale oni chcą hajsu, a to nie idzie w parze. Cześć.
właśnie opowiada takie rzeczy.
To nie był jego najlepszy występ w mediach, to jest jasne.